I've cooked with all types of crabs, but there's one species that is not normally found elsewhere, the brown crab.
Gotowałem różne rodzaje krabów, ale jest jeden, którego nie znajdziemy nigdzie indziej. Krab kieszeniec słynie ze słodkiego mięsa o wyjątkowej konsystencji.
And this crab is unique, unique for its sweetness, the texture, but more importantly, it's very difficult to get hold of.
Trudno go zdobyć. Mam nadzieję, że mnie się uda, bo to prawdziwy przysmak.
I really hope I can get my hands on some of this delicacy because when that hits the table, it's a showstopper. Stevie!
Stevie.
Hey, Gordon.
Gordon?
Top of the morning, sir.
How you doing, mate?
Melduje się.
Stevie is a local guide who grew up foraging along island shorelines with his mother and grandmother for family meals.
Stevie jest przewodnikiem. Wychował się na Long Island na posiłkach gotowanych przez matkę i babkę.
If you look out there, you've got pristine beaches, rugged coastline, caves, cliffs, crab.
Spójrz na te piękne plaże, wybrzeża, jaskinie, klify i kraby.
Brown crabs, right?
Brown crab, some really good brown crab, hopefully today.
Kieszeńce? Mam nadzieję. Przejdziemy się brzegiem i spróbujemy je znaleźć.
So what we're going to do, look, we're going to be mixing a bit of coast here and a bit of foraging, so we're going to try and work our way down here.
Zejdziemy tędy, zajrzymy do tamtych szczelin i zakamarków.
Then we're going to be poking about in all these little crevices, maybe little gaps in the rocks, through maybe some tunnels, and I'd
Jestem pewien, że znajdziemy trochę przysmaków.
Right.
say we'll get ourselves some good eating.
To brzmi jak dużo pracy.
So it sounds a lot of work for a crab. Is it worth it?
Well, look, I generally eat what I catch, and I came the whole way out here, and we're going to go through all this because they are so worth it.
Żywię się tym, co znajdę. Przyjechałem aż tutaj, bo kraby są warte wysiłku.
Right. Wetsuit or...
Kąpielówki czy pianki?
Yeah, definitely, we're going to get wetsuit. Nah, well, you can go Speedos if you want to top up the tan, but let's get the wetsuit on, I'd say.
Zdecydowanie pianki. Chyba że chcesz pracować nad opalenizną.
Wetsuit, helmet protection.
Potrzebujemy też kasków. Świetnie.
There's three crabs I'm generally looking for here. Yes. The brown crab, which is what we're going to go for.
Szukam trzech krabów, kieszeńców, które chcesz zdobyć.
Yeah. Some big spider crabs. And then these nasty little velvet crabs.
Dużych krabów pająkowatych i małych, wrednych krabów z czerwonymi oczkami.
Got red eyes like the devil.
Są szybkie.
Oh, really?
Really agile, really fast.
Mają ostre szczypce, a jeśli cię złapią, to już nie puszczą.
Yeah. Their claws are really sharp. If they get a hold of you, mate, they will not let go. I'll show you where to jump, where to land, all right, man?
Pokażę ci, gdzie skoczyć.
That's not deep enough for me to jump in there, is it?
Jest dość głęboko.
You can do a belly flop.
Skacz na dechę.
Belly flop. Yeah. <laughs> All right, good to go.
Do roboty.
Follow you.
Dawaj.
Oh, my God.
Rany.
Seriously?
Naprawdę?
Well, we just scared the...
Wystraszyliśmy kraby.
See this rock here?
Yeah.
Widzisz tę skałę?
You want to work your way towards that? Yeah, because we might find them in the open if we're lucky.
Pójdziemy w jej stronę. Może je znajdziemy.
Gotcha.
The brown crabs are slow enough.
Kieszeńce są powolne.
Yep.
Those little velvet ones I was talking about.
Wypatruj tych małych krabów, o których ci mówiłem.
Just keep your eyes open for them.
The search is on, and I'm not going to let a nasty crab keep me from catching a tasty one.
Zaczynamy poszukiwania. Nie pozwolę, żeby wredne kraby mi przeszkodziły.
Hey, Gordon!
Gordon?
Gordon! This way, this way!
Tutaj.
I see one.
Widzę go. Gdzie?
You see this orangey?
Widzisz to pomarańczowe? Wpełzł tam.
Oh, yeah.
Jak go znalazłeś?
Did you find that? They're so hard to see because the actual colour of the crab is the exact same colour as the surface of the rocks.
Trudno je dostrzec, bo mają taki sam kolor jak skały. To jak szukanie igły w stogu siana.
Almost like looking for a needle in a haystack. So thank God Stevie was here.
Dobrze, że Stevie mi pomaga.
Yeah, look at that, man.
That's a beauty.
Piękna sztuka. Jest wspaniały, całkiem spory.
Bloody hell, that's beautiful. What a lovely size that is.
Yeah. You can get them bigger round here,
Bloody hell.
Niektóre bywają duże.
decent size.
They come bigger than that?
Większe od tego? Tak.
That is beautiful.
Jest piękny.
There's always a joy when you catch something from a chef's point of view.
Zawsze się cieszę, kiedy coś złapię.
Let's just stick it in Benny's waders for now.
Schowam go w woderach Beniego.
So they like to stay wedged in.
Lubią szczeliny, w których nic ich nie dorwie.
Once I understood where and how to look for these things,
Kiedy już wiem, gdzie szukać...
Any luck?
Masz? Pusto.
I was hell-bent on finding more.
Nie zamierzam rezygnować.
Stevie, one here.
Tutaj.
These brown crab were sort of embedded underneath those rocks.
Był pod skałą. Nagle zobaczyłem ogromne szczypce.
And then all of a sudden you saw these huge pincers.
Podobno potrafią nimi zmiażdżyć palec.
He said those pincers will crush your fingers. Be smart, go from behind, hold it firm and yank it out.
Trzeba uważać, łapać je od tyłu i mocno trzymać.
Wow, yeah, man.
Brawo!
Beauty.
Piękny jest. Wspaniały.
Wow. That is beautiful.
Niezły okaz.
The
Cook that up
Co za kolor.
colour of that.
decent size claw.
Sporo mięsa.
Amazing, amazing. It's in the bucket.
Wrzucę go do wiadra.
I need at least one more crab for the final cook, and Stevie is leading me deeper into the rocks and caves on the hunt.
Potrzebuję jeszcze jednego kraba. Stevie prowadzi mnie coraz dalej.
Man, these rocks are like...
Jest jak na lodowisku.
Oh my God. That's why we need to shirt up, crack her head.
Dlatego mamy kaski. Gdybyś się przewrócił, rozbiłbyś sobie głowę. Tutaj nikt nam nie pomoże.
You see how wedged in there?
Widzisz, jak się wcisnął?
Really wedged in.
To krab?
I went down there.
Tak.
Right in there.
That's crazy. All I can see is his backside.
Nie wiem, gdzie ma oczy, dlatego niechętnie wkładam tam rękę.
I can't see any eyes to tell me what I'm dealing with here. I don't love the idea of sticking my hand blindly into this crevice, but here goes nothing.
Ale raz kozie śmierć.
You see it there right on the right?
Widzisz go? Jest w tej szczelinie. Szybko!
Done quick.
They're so hard to see because you think it's a rock, but underneath those crevices, they're there, waiting to be prized.
Trudno je dostrzec, bo wyglądają jak skała, ale pod kamieniami są kraby.
It's going to be tricky to get it out, maybe.
Może być trudno. Chwyć go.
Try it out. You get it?
That's a beauty.
Masz? Jest piękny.
That is a good solid one.
Naprawdę niezły.
The size of that one.
Ale duży.
He was wedged right down there.
Yeah.
Zaklinował się w szczelinie.
I've got the money. I've got the brown crab.
Zdobyłem kieszeńce.
Look at those. With this beautiful crab in my arsenal for the big cook, I'm a step closer to tasting a win.
Patrz. Jestem o krok bliżej od wygranej.
We done well. That's a good day.
Huh?
Niezła zdobycz.
Nice one, about.
Udało się.
That is amazing.
Wspaniała wyprawa. Dzięki.
Thank you. Great stuff. There's a very rare ingredient in Ireland that I'm told only find in Connemara, abalone, and it's endangered in the wild.
Na wybrzeżu Connemara można znaleźć wyjątkowy składnik. Uchowce, zwane abaloni.
The high demand for the rare mollusk has left the abalone population in a steady and serious decline.
Na wolności są zagrożone wyginięciem. Wysoki popyt na te rzadkie mięczaki sprawił, że ich populacja zaczęła maleć.
I'm meeting a mother and daughter who are using aquaculture to grow them sustainably.
Spotkam się teraz z matką i córką, które hodują je w zrównoważony sposób.
Anna, watch out, girl, because I am pulling out all the big guns on this one.
Anna, miej się na baczności. Zamierzam wytoczyć ciężkie działa.
Sinead!
Sinead, cześć.
Hi, Gordon.
How are you, darling?
Co u ciebie?
Good, thanks.
Dobrze, dzięki.
What a beautiful spot.
Piękne miejsce.
We got a good day as well.
Oh, my goodness me.
Pogoda dopisała. Co tam niesiesz?
Now, what's in there?
Oh, so this is some kelp that I was just collecting.
Zbierałam glony.
Oh, wow. Beautiful.
Są piękne.
This is what we feed to the abalone.
Karmimy nimi abaloni.
I've heard so much about this system, what you're doing with Mum. I'd love to see the abalone.
Słyszałem o waszym systemie.
Okay, great.
Chciałbym go zobaczyć.
Well, I'll show you now.
Thank you.
Nie ma sprawy.
Ah, so this is where they are.
To tutaj?
Yes.
Tak.
Wow. Morning.
Dzień dobry.
Morning. Hi. My mom's Cindy.
Cześć. To moja mama Cindy.
Cindy, how are you?
Jak się miewasz? Witam na farmie.
Thank you so much. First of all, what a great idea.
Dziękuję.
Yeah.
Co za wspaniały pomysł.
And they originate from
Uchowce
Japan.
Japan.
Yes.
są z Japonii.
Yeah. Back in the late 70s, they were brought over, and we're dealing with all the offspring.
Trafiły tu w latach 70. To ich potomstwo. Na początku są
Yes.
When they start off, right there, a little tiny dot is when they start off as a larvae, a little seed.
maleńkie.
And how old is this one here now?
Ile mają teraz?
Let's check that. Okay, so this is 7.5, almost an 8.
Zobaczmy. 7, prawie 8.
So you're looking at a 4 to 4.5 year abalone there.
Ma około 4,5 roku.
Wow. So that's a long process.
Yeah.
To długi proces.
Yeah, but it's no different from an oyster.
Tak, ale z ostrygami
No.
An oyster takes about 4 years as well.
jest tak samo. One też potrzebują 4 lat.
It's quite rare, right?
It is here in Ireland.
Są rzadkie, prawda?
We're the only abalone farm.
To jedyna farma w Irlandii.
Across Ireland?
Całej Irlandii?
Yes, yes.
Wow.
Tak.
In the wild, their numbers are dwindling.
Na wolności ich liczebność maleje.
And then environmental changes that are happening as well, like ocean acidification, rising temperature, you know, in the sea, that's
Powodem są zmiany w środowisku, zakwaszanie wód, coraz wyższa temperatura morza.
Sure.
all causing stress globally.
Gotcha. These things would never survive in the wild, but here they're produced in a sustainable way.
Na wolności by nie przetrwały, ale tu są hodowane w zrównoważony sposób.
That's quite rare. I'm amazed how heavy they are.
Zadziwiająco ciężkie.
So right there, 2 7 to 8 centimeter abalones, protein-wise, is equivalent to a 6-ounce piece of steak.
Dwa 7-centymetrowe abaloni pod względem białka dorównują 170 gramom steku.
I would love just a little slither, please.
Oh, definitely.
Chciałbym ich spróbować.
Do you want to give me a hand getting some more seaweed, and then we can...
Pomożesz mi z glonami?
You've got some in there.
I know, but we have all of these tanks to fill.
Już je zebrałaś. Musimy napełnić wszystkie zbiorniki.
Seriously?
Naprawdę?
Work to do.
Do pracy.
What kind of kelp are we looking for?
Jakich glonów szukamy?
So it's the Laminaria digitata.
Chodzi nam o listownicę palczastą.
That's the kind of kelp. Sorry, Laminaria digitata.
Słucham? Listownica palczasta.
Yes.
Now I'm hoping, because it's low tide, we might be able to find some here.
Trwa odpływ, więc znajdziemy ją tutaj.
Right. God, it's beautiful, by the way.
Jak pięknie, to prawda.
It's, yeah, it's lovely.
Morskie spaghetti.
Oh, actually, I see some sea spaghetti.
Can you eat that?
Jest jadalne?
Yes, you can use it as a veg, like string bean type thing if you saute it up with a bit of butter.
Można go używać jako jarzynki, usmażyć na maśle.
Well spotted.
Wspaniale.
Hang on, here's the kelp.
Ah.
To listownica.
The kelp here.
Gotcha.
So this is what we want.
O to nam chodzi.
Wow.
This is what the abalone wants.
Uchowce je lubią.
So yeah, this is what gives the abalone their flavor, actually.
To dzięki niej mają charakterystyczny smak.
God, it's beautiful, isn't it? So you've only got a couple of hours, literally every day,
Piękna. Można ją zbierać tylko
Yeah.
to get these.
przez kilka godzin dziennie.
Time and tide, wait for no man, so you gotta get in while the tide is low.
Pływy na nikogo nie czekają. Trzeba się śpieszyć.
Now I'm starting to understand why Anna met me on that shipwreck, because the power of the sea, the power of the ocean, the kelp, the seaweed, what these areas thrive on to what they produce is like no other.
Teraz rozumiem, dlaczego Anna spotkała się ze mną przy wraku statku. To dzięki morzu i temu, co daje, te ziemie są takie wyjątkowe.
Amazing.
Wspaniałe.
Amazing.
Would you cook with the kelp yourself, or?
Chciałbyś je ugotować?
Yeah,
Oh, you would, okay.
Tak, na pewno.
100% definitely, without a doubt.
Mają wspaniały smak.
Great flavor, amazing Flavour.
Yeah.
Got the...
Or it enhances flavors as well.
Podkreślają inne smaki.
And great for infusing things as well.
Pomogę ci.
Let me take that for you.
Tyle wystarczy?
Thank you. Is that enough?
Perfect. Yeah, that should be good for now.
Na razie tak.
Ah! Please, may I have some abalone now?
Mogę dostać trochę uchowców?
That was hard work.
That's incredible.
Napracowaliśmy się. Było wspaniale.
Okay, there's your abalone. Now, we don't put any sauce on it or anything, so you can taste the actual abalone there.
Nie dodajemy do nich żadnego sosu, żeby można było poczuć ich smak.
My God.
O rany.
And the rest are just wild flowers and
Podajemy je z kwiatami i ziołami.
That's so good.
Przepyszne, słodkie i słone.
It's sweet and salty, and there's no vinegar or...
Nie dodałyście
No, nothing.
No.
octu?
Yeah.
Nie.
Wow.